Witam. Lata lecą. No, a ja dalej tak samo przystojny i młody. Kurde, nic się nie zmieniło. Pozdrów, dobra. Pozdrów. Widzowie, generalnie miałem wrażenie, że umarłem i wiele osób też tak myślało, ale żyję jednak niestety. I dalej muszę się męczyć w tym życiu. Kiedy kupię multiple? No właśnie wróciłem po to, żeby na nią zarobić, widzowie. No mówię wam, moja impreza trwała od czwartku do poniedziałku albo do wtorku, nie jestem w sumie pewny, bo nie do końca rozróżniam dni. Umówmy się, ze stan, w którym się znalazłem i miejsce, do którego doprowadziło... Nie no, po prostu przykro mi było, zostałem trochę bana na Twitchu i musiałem odreagować. Ale w tym momencie mam już w cholerę motywacji i na pewno już nie opuszczę gardy. Gdzie idziemy? Idę zrobić zakupy. Plan jest taki, żeby upiec pączki. Nie wiem, może częstować ludzi pączuchami. Bo ale bym cokolwiek zjadł, tak naprawdę. Odkąd nie palę szlugów, już drugi dzień. Taki głodny jest. Ej, niech się ich spytać, gdzie mąkę znajdę. Przepraszam, gdzie znajdę mąkę? Tutaj gdzieś nie podam. Tu po prawej, tak? Dobrze, dziękuję. Tak? Tak? Dobrze, dziękuję. Jak zobaczę cukier, to będzie po prawej. O! Jest mąka. A jaka to ma być? Ma być mąki pszennej, około 3 szklanki. 500 gramów. To jest mąka pszenna? Ta? Gdzieś tam w ogóle wyjąłem cukier. <laughs> Ja p***le. Znaleźć tu coś w tym sklepie to jest graniczy z cudem. Jakiś chłop tam gadał przez telefon. O! Mąka. O, jest! Mąka pszenna. Nie wiem, czy taka będzie dobra. 0,5 spirytosu. Łyżkę dodaj, a resztę zeruj na streamie. Nie, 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 odpada na 100%.
Czy ty też kręcisz vloga?
Nie, w ogóle nie. A wy kręcicie vloga?
Ja kręcę vloga. A co ty?
A, okej, nie, w ogóle nie kręcę vloga. A wiesz może, gdzie są drożdże?
Nie wiem. <laughs> Sorry.
A czym się zajmujesz?
Ale nie jestem na jakimś live'ie?
Chyba właśnie streama, jestem w trakcie streama, no, ale nie złapałem cię w ogóle, także słuchać tylko twój głos.
Okej, mam kanał na YouTubie.
O, jaki?
<laughs> A jakiego ty masz streama?
Wiesz co, robię pączki. Będę robił.
Okej.
A ty?
Ja jestem Aria.
Aria? Okej, jestem Kuba, Paramaxil.
Cześć.
Miło mi cię poznać. O, widzę, że nawet masz własną maseczkę.
Tak.
Spoko. Chcesz powiedzieć siemka, czy nie?
Jeżeli wie... Ale nie ma żadnych kontrowersyjnych rzeczy.
No. U mnie?
No?
Dużo jest. Dobra, to nie będę się kręcił.
Dobra.
Pa! Już wziąłem masełko. Drożdże potrzebuję znaleźć. A marmoladę mogę jakąś wdupić. Rzeczywiście. A jak to się to robi? Żeby to najpierw pączka trzeba zrobić, a później chyba tam napchać to, nie? Dziękuję bardzo. Pokażmy raz. No.
Kuba jestem.
A jak się nazywa twój kanał?
Paramaxil.
Jak?
Paramaxil. Ja na Twitchu streamowałem przez dłuższy czas, teraz...
Możesz mi pisać, obczaję sobie później, bo jestem ciekawa.
Ciekawa. No dobra, poczekaj.
Ja nie kręcę jak coś.
Spoko, ja tak, jakby nie mogę się zatrzymać.
Luzik, rozumiem. To może być na Insta.
Jasna sprawa. Mam nadzieję, że nie zrobi ci krzywdy w telefon. A ty jesteś z Krakowa?
Tak.
O, widzisz. To ja. Proszę.
Dobra. Spoko, to miłego streama, hej.
Również trzymaj się, wszystkiego dobrego.
Nawzajem.
Pa! Hej, streamer. Aria z Waksów. No, bardzo ładna pani. Proszę, gdzie to może być? Idę, nie wiem. Były? Ej, bo mi gimbal oszalał. Gdzie? Tu? O, są, rzeczywiście. Dziękuję. O, jesteście super koksami. Ile już w tym sklepie jestem? No, z 5 minut max, tak mi się wydaje.
Pełnoletni?
No tak.
Kim mnie pan tak zdradza?
Kto tym razem?
Daj hajsu, daj banknot do szczura.
Z koleżanką.
Teraz.
Kudłaty donated 10 dolarów.
Już dawno pełnoletni przecież.
Spirytusik drogi Tomasz, jeszcze dyszkę na Sajona.
No i nie mam.
A już tyle razy pani alkohol kupowałem, że...
Ale nigdy mnie pan tak nie zdradzał.
A, wie pani co, no. Z czasem trzeba, no. Nie można być całe życie lojalnym. Co, kuda to za 10 dolarków?
Nie.
Zaraz, zaraz zrobię wam.
Bardzo.
Dziękuję uprzejmie. Do widzenia.
Do widzenia.
Miłego dnia. O, zajebisty jest. Ten pączuch. Jezus Maria, nie wiem, czy on jest świeżo rozmrożony, czy co? Ale jest tak przepyszny. A mi głupi pomysł do głowy przyszedł. Mianowicie, żeby tam tutaj wyskoczyć i tam sobie siąść i jeszcze go donate, nie donate, donuta. O, Sajona zapomniałem. No piesio. Jaki fajowy. Zostawił go ktoś. Ojoj. A go ktoś zostawił tutaj na śmierć? Kumpleć, kumpl. No tak się nie robi, no nie można pieska po prostu w domu zostawić. Gdzie panią znajdę? O, tutaj panią znajdę. Ma pani jakąś strzykawkę może panią?
Jaką dużo pan potrzebuje?
Taką, żeby dżem naładować do pączka. Aha.
To jest setka.
A ile kosztuje taka przyjemność?
Ta kosztuje 4 zł.
To taką dużą poproszę. Pokapiesia? Dobra, wrócę do niego. Bo w brzuszku go pogłaszcz, ale on przestraszony jest, nie chcę tak, wiesz, się zbliżać, żeby mnie nie pogryzł. Nie bój się. <laughs> Hej, daj łapkę. No jak, taki zmarznięty, biedny. Jak można iść do sklepu i zostawić psa pod sklepem, jak jest minus 10 stopni, przecież to trzeba być pierdolonym, no. Nie możesz wyjść, wysrać psa, a później iść do sklepu? Tak, mi słów. A, albo nie. Przepraszam, bo piesek bardzo zmarzł. Nie mógł pan następnym razem wyjść z psem, a później do sklepu? Bardzo bym pana prosił, dobrze? No, dlatego się telepał. Nie zmarzł, bo dopiero wyszedł. Pączki, przepis może wpiszę. Przepis. O, ale to wygląda! Ty kolorowy jest ten czat na tym YouTubie. Patrz, ale kozacko! Jeżeli chcecie czat z Twitcha, taki żeby wyglądał jak z Twitcha, to musicie sobie ogarnąć apkę Better Stream Chat. Wtyczkę do tego. O, widzicie, wislaudziki normalnie sobie działają. Ty, a na tym dam radę zrobić pączki? To zastanawia w sumie. Dobra, wyjmę te jajka, bo tam widziałem, że trzeba wyjąć jajka. Także wyjmuję jajka. Wydaje mi się, że mam wszystko, czego potrzeba. Myślę, że to będzie 250 ml. Jak mam to sprawdzić? Mam pomysł. Myślę, że to jest połowa gdzieś osi. Czyli ta szklanka to będzie 250 ml. Bo właśnie to przed chwilą sprawdziłem. Ciepłego mleka. Nie wiem, jak zrobić ciepłe mleko. Zakładam, że chodzi o po prostu temperaturę pokojową. Wyjmij te drożdże z lodówki, kretynie. No dobra, wyjmę. Mam mąkę, mam drożdże. Muszę sprawdzić, co teraz. Znaczy, mąkę wydzieliłem. Jedna szklanka ciepłego mleka. 250 ml. <laughs> Mikrofon trzeszczy jak szczurwysyn. Dobra, raz. Dwa. Bo ten zaczyn to on się będzie chwilę pewnie robił. To w tym czasie będzie można coś pokminić innego. Tak? Tak. Tu jest pół, a tu będzie 1/4. Tu.
Za 15 minut pi razy drzwi, jak sobie wyrośnie. Nie wiem, na ile to ma wyrosnąć, ale gdzieś na tyle to trzeba zostawić. Będziemy zaczynać nasze ciasto na pączusie. Rozpuszczę masełko tutaj bezpośrednio. Wyjmę później ten garnek na balkon, żeby się ostudziło, bo tak czy srak musi się ostudzić. No i dodam tu resztę składników, już bezpośrednio tego masełka. Muszę kontrolować, żeby ono później nie zamarzło. No ale wydaje mi się, że jest to wykonalne w moim przypadku, bo dzisiaj jakoś niespecjalnie jestem zmęczony. O k***wa, to już zamarzło prawie. <laughs> Nie, no miałem to kontrolować, ale i wyszło <laughs> jak wyszło. Kiedy będę metę gotował na streamie. Nie wiem, jak się metę gotuje, to chyba ciężko jest, żeby uzyskać składniki. 500 gramów mąki, szczypta soli, 4 żółtka jajek są, resztę cukru, resztę mleka, przestudzone masło oraz pozostałe dwie łyżki. Czyli wszystko to mam. I później mam dodać tego zaczyn, a zaczyn miał być dodany po 15 minutach. Dobra, zobaczmy, czy sobie wyrósł. O k***wa, jak rośnie. Nie wiem, czy powinien to dotykać, a może jeszcze na chwilę zostawię. Ja mogę chyba już to zacząć mieszać, bo tam już mi pomału to wyrasta. Także postawię was tutaj, w tym miejscu. Wydaje mi się, że mogę zrobić tak. Mleko. Żółtka. Ty, ile ja tych pączków zrobię w ogóle? Z takich stylu składników. Zastanawia mnie to. No i resztka cukru. Mam to mieszać? Jakaś porada na przedwczesny wytrysk? Nie wiem, nie miałem tego problemu. Na przedwczesny wytrysk. Po prostu zamykasz oczy i wyobrażasz sobie, że laseczka, z którą się uprawia seks, wcale cię nie pociąga, tylko jest jakiś bazyl. I wydaje mi się, że to zawsze działa. To wszystko w bani jest. Ty, ale to wygląda nawet jak pączek docelowo. Kierwa. Aj! Będą z tego pączki? To się zrobiło takie pączyste. Przepraszam, czy ten zaczyn ma wyglądać tak? Zajebisty? To wpierdalam go tu. I jak tu w dupie rękę, to mnie jakoś nie ten? Nie poklei mnie? To chyba tak właśnie ma wyglądać ten Skurczysyn. Pączkowy. <laughs> Ale lepi łapy, to skurwielstwo. Dobra, mamy zostawić do wyrośnięcia najpierw w piekarniku do 30 stopni na godzinę. Zadzwoń do Krosa, tyle porada, wiesz, że moja mama nigdy w życiu pączków nie robiła. Nie, moja babcia ze dwa razy robiła, ale zawsze były ohydne. Nie mówiłem jej tego, żeby babci nie było przykro. Wydaje mi się, że będę osobą, która zrobiła najlepsze pączki od dwóch pokoleń w mojej rodzinie. Ale zobaczymy. Nie jest to disa jak coś. <clears throat> Disa bym nawet za darmo nic nie przyjął. Ja bym już to wyjmował, tak mi się wydaje. Troszeczkę jestem w gorącej wodzie kąpany. To jest mój wałek. Tłusty piątek mnie zastanie. Tam. Ważne, że zacząłem robić pączuchy w tłusty czwartek. Patrzcie na to. Nie oszukali. Jest pod kreskę litr. O. A! Wezmę trochę może na start. I wałek. Gdzie jest mój wałek? Halo? Gdzie wałek mi zginął? Halo? Dopiero co tu był. Zrób kulkę i uklep ręką. Dobra. Dobra, spróbuję tego małego pączucha ugotować. Po 2 minutki. Czy ja to w ogóle wyrabiałem? No, ale co, myślisz, że jest coś nie tak? Muszę sobie przygotować jakiś pojemnik na odsączanie. No możliwe, że za mało to wyrobiłem. Nie znam się na tym za bardzo. Ty, on się sam obrócił. Ale leci. Patrz, kurwa, jakie ten. Jakie triki robi. Dookoła zajeżdża. Ty, wyjmę go. Właśnie szybko jakoś dojechał. Ciasto wodą umyj? Co ty pierdolisz? Jezu, ale zajebisty! Patrz! Ale dobry! Ale pączuch! Pączuchy! Nie spodziewałem się, że kiedykolwiek zrobię coś, co będzie jadalne. W kuchni. A! O. Dobra. Wrzucam go teraz. Liczcie czas. 23:46.
A co jest, że on taki od razu... O, za duża temperatura! Zmniejszyć trzeba, halo! Ło, k***a baben! Nie, nie, bo to olej wyjmę. Co to zrobić? K***a czarne pączki! Jak to jest możliwe, że one się tak od razu ten... Za duża temperatura jak coś. Nie ustawiajcie takiej wysokiej temperatury oleju, bo pączki robią się czarne. Ten wygląda git. Jezu, wygląda pysznie. Popatrz, taki pączuch. Mały, ale zajebisty. Tutaj mamy drugiego. Ten nawet jest w kształcie pączka. Dół płaski, góra jakaś taka wyższa. Pachnie nawet jak pączek. Oj! To jest mój gimbal jak coś. Trzeba kupić nowy. Mama do mnie dzwoni. To nie jest dobra pora, mamo. Dzwonię do ciebie później. Ale to jest pyszne, popatrz, jaki wypieczony. Perfekcyjnie. Ale jest pyszny, z dżemikiem morelowym, wytworu mojego ojca. Jak ja dobrze robię pączki. Idę poczęstować ludzi. Jest minus 500 stopni na dworze, nikogo tam nie spotkam. Myślisz? Tam zawsze się kogoś spotka. A jak nie, to sam je zeżrę i też będę zadowolony. Może jak kogoś spotkam i mi powie na przykład, że <clears throat> bo nażarłem się już pączków. Pierwsze 20 pączki myślisz, że nie uda mi się pączka rozdać? Bo mi pączki wystygną. A jeszcze ciepłe były. Hej! Myślisz, że znajdę jakąś żywą duszę? O tej porze? Ja nie no, jestem jednak z***any. No bo zapomniałem, że w piątek albo w sobotę bym znalazł pewnie. Ale jest czwartek. Po drugiej w nocy z pączkami szuka ludzi. No? Nie rozumiem, co w tym dziwnego. No po prostu zrobiłem pączki, mam ochotę kogoś poczęstować. Czemu ja na przykład mogę wyjść z pączkami, a nikt nie może wyjść po to, żeby być poczęstowanym? <clears throat> Pączki! Świeże pączki! Ty, ktoś jedzie. Ty, może zatrzymam go.
Może to widz. A, jakiś Uber. Stój! Dobry, przepraszam, ma pan może ochotę na pączka? Bo z własnej... A, dobra, proszę, do widzenia. Piękny wieczór. No, szkoda, że nikogo nie ma. Nie poczęstuję nikogo pączkiem, ale zeżrę sobie je sam. Bo szczerze powiedziawszy, te, które jadłem wcześniej, były pyszne. Nie, to kurwa nie. W przyszłym roku się zrobię jakieś p***ne te pączki. Takie na przykład z ostrym nadzieniem i będę prankował ludzi. Możliwie dobra, widzowie. Trudno, nie udało się poczęstować pączkiem kogoś, ale spróbowałem. Ja tymczasem będę uciekał. Dziękuję wam bardzo serdecznie za dzisiejszy streamek. Jak ktoś jeszcze nie ma subskrypcji, zachęcam, żeby zostawić łapę w górę również dla zasięgów, chociaż coś to w ogóle zmienia. No, co, ja tymczasem uciekam. Zapraszam na socjalki. Kocham was bardzo, trzymajcie się i do zobaczyska. Pa!